Zwróciłem uwagę na jeszcze jedną nowość, a mianowicie um, nowa ustawa deweloperska obejmuje również um, sprzedaż gotowych mieszkań, jak to się mówi, z drugiej ręki, czyli przez przedsiębiorców, którzy kupili pewnie wcześniej mieszkanie od dewelopera i jako to nowe mieszkanie sprzedają je dalej. Ja tak, taką spiskową teorię, jaka mi przyszła do głowy, że gdybym był deweloperem i dowiedział się, że coś tam się, czego, coś wynikło, co, czego nie ujawniłem na przykład w prospekcie czy w umowie deweloperskiej, to sprzedałbym mieszkanie przedsiębiorcy, a ten już nie musi się martwić żadnym prospektem, żadną umową deweloperską i sprzedaje to mieszkanie, no bo na przykład klient, czy, czy być może na etapie rozpoczynania inwestycji, nie wiem, jakaś droga miała powstać obok i to się tam okazało w trakcie na przykład. No, co w praktyce ten przepis daje? Znaczy na, na pewno są też fliperzy, którzy kupują mieszkania, o ile są przedsiębiorcami, rozumiem, i ich to też będzie w tej chwili dotyczyło.
Tak, to znaczy ta y, nowa regulacja obejmie y, nie tylko deweloperów, ale także innych przedsiębiorców, którzy y, sprzedają mieszkania w, w ramach y, innej działalności gospodarczej. A druga istotna zmiana to są właśnie fliperzy, ale nie tylko. Mianowicie ustawę deweloperską stosować należy także w wypadku przebudowy. Czyli te inwestycje deweloperskie, które były w magazyny, obiekty przemysłowe, czyli tak zwane lofty, które nie były objęte ustawą, ponieważ nie było prowadzone od początku inwestycji, tylko była przebudowa, a to jest jednak w niektórych miastach znacząca część rynku, została objęta tą ustawą. Można powiedzieć, że w ten sposób e, ustawa deweloperska wyrównuje szanse e, i nie będzie już tak, że przedsiębiorcy, którzy nie są deweloperami, korzystają na tym, że nie podlegają rygorom ustawy deweloperskiej, w związku z tym mają w jakimś sensie przewagę konkurencyjną. Także to jest, to jest akurat też takie rozwiązanie, które ja pozytywnie oceniam, bo to służy nie tylko nabywcom, ale służy także deweloperom.
No to przy tej okazji, no to przy tej okazji również wspomnijmy o tym, że nowa, nowa ustawa deweloperska zakłada objęcie ochroną wpłat również e, tak zwane lokale użytkowe, przy czym nie w rozumieniu lokale usługowe, tak, sklepy, tylko garaż, komórkę lokatorską.
Tak, znaczy to jest też nowa regulacja, mianowicie jeżeli wraz z mieszkaniem nabywany jest lokal użytkowy, to wówczas do tej umowy o nabycie lokalu użytkowego stosuje się ustawę deweloperską.
Czy można kupić mieszkanie razem ze sklepem?
Można kupić mieszkanie razem ze sklepem i wtedy, i wtedy kupno sklepu podlega ustawie deweloperskiej, a do tej pory jedynie przynależności yy, podlega ustawie deweloperskiej, a lokale użytkowe nie.
Ale co do zasady chodzi tutaj o, o komórki lokatorskie, rowerownie, nie wiem, e, miejsca.
No, ale także lokale użytkowe, no jeżeli są na, nie wiem, danym obiekcie także lokale użytkowe i ktoś kupuje wraz z mieszkaniem lokal użytkowy, to podlega. Jeśli kupuje wyłącznie lokal użytkowy, to wówczas nie podlega. To oczywiście myślę, że będzie przedmiotem jeszcze różnych wątpliwości i kontrowersji. Co to znaczy wraz, prawda?
Lokal użytkowy.
Czy musi być związek czasowy, w sensie takim, że to jest jedną umową, czy jeżeli kupuję od oddanego dewelopera mieszkania, potem kupuję lokal użytkowy, w związku z tym, że mam mieszkanie, to czy będzie to podlegało, czy nie. Znaczy to jest jeszcze wiele ciekawych spraw, które trzeba będzie rozstrzygnąć.